Zapytam młodego człowieka, co tu się dzisiaj wydarzyło, bo ty specjalnie, zdaje się, przyjechałeś tutaj na tą krańcówkę. Co się stało?
Ostatni raz te tramwaje dzisiaj wyjeżdżają na ulicę Łodzi.
A skąd ty wiesz? Przecież ten tramwaj jest strasznie stary. Wiesz, że on ma tyle lat, co ja.
Tego nie wiedziałem.
Posłuchajmy. Podoba ci się ten dźwięk tramwaju?
Oczywiście.
Mhm. A słuchaj, a który jest fajnie? Zobacz teraz, co nam tutaj podjeżdża. Który fajniejszy?
Oczywiście, że Gawłak.
Czyli ten stary fajniejszy jest. A dlaczego jest fajniejszy stary, a nie taki super nowy, cichy, szybki tramwaj?
Sentyment do nich. Troszeczkę.
Ma duszę.
Tak.
Pani specjalnie przyjechała dzisiaj
Tak, przyjechaliśmy z Opoczna.
aż z Opoczna? Ja myślałem, że państwo z Łodzi jesteście, czyli i pociągiem, i tramwajem.
Ze stolicy.
No będziemy wracać do Warszawy, bo tam mieszkamy, ale dzisiaj, wczoraj byliśmy w Opocznie, także specjalnie jak najbardziej szybka akcja.
Ale w Warszawie też macie fantastyczne, historyczne tramwaje i ja wczoraj jeździłem tramwajem warszawskim. Bardzo fajnie się jeździ tam.
Gełwagów nie mieliśmy i nie mamy.
No właśnie, to chyba sobie były ostatnie tramwaje tego typu w ogóle w Polsce.
Z tego, co mi wiadomo, w Grudziądzu jeszcze kursują.
Czyli co, następna wycieczka do Grudziądza?
No taki jest plan.